Wiecie, czemu mnie nie było na streamie dzisiaj na czas? Bo miał być o 17, widzowie. Przepraszam, że nie było mnie o 17, ale jak ustawiałem plan, to nie pomyślałem o jednej ważnej rzeczy. W Pokemonach dzisiaj był event. Siema, sponsorem tego filmiku jest Milion Packs, czyli usługa cashback dedykowana dla graczy. W skrócie możecie dzięki niej zdobywać punkciki i zgarniać nagrody w różnych grach, m.in. w LoLu i Valorancie. A działa to giga łatwo. Po kolei rejestrujecie się na ich stronie, instalujecie wtyczkę i robiąc zakupy dostajecie punkty, za które możecie otrzymać nagrody w grach. Z Milion Packs współpracuje dość sporo sklepów, m.in. Allegro, Komputronik albo pyszne.pl, więc możecie farmić punkty, zamawiając jedzonko. Z samych darmowych kroków, czyli rejestracja, instalacja wtyczki i odwiedzenie sklepu, dostajemy 1000 punktów, więc teraz tylko jedno zamówienie, za które też otrzymamy nagrodę i stać nas będzie na zestaw skrzynka plus kluczyk. Póki co pozostałe nagrody to skiny Pagmo albo Korki, ale z czasem na pewno dojdą nowe opcje. Poza ligą oczywiście możemy zgarnąć rzeczy w wielu innych grach, chociażby w Valorancie, TFT albo Gwincie. Korzystanie z usługi jest darmowe, więc zachęcam do sprawdzenia. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. A ja dziękuję dla Milion Packs za partnerstwo i życzę miłego oglądania. Bo mi tego włączyło VR Ej, to jest pojebane. <laughs> Były Dratini do łapania. Patrzcie, ile mam. Kurwa. Nie działa. Nie lepiej zmniejszyć jasność ekranu? Bez kitu. To są Dratini. To jest taki Pokémon Smok, mój ulubiony. Jest bardzo uroczy. Patrzcie, jak on wygląda. To jest ten. W dużo ich mam. Złapałem ich z 400 dzisiaj. 3 godziny biegałem po Gdyni i łapałem te skurwysyny smocze. Tasiemiec? Ty jesteś tasiemiec. Mam tyle shiny, patrzcie. 19 shiny mi się złapało. Patrzcie, jakie ładne. Mój ojciec codziennie 2-4 godziny wychodzi i łapie Pokemony. Jak nazwałeś? Dragonite, nie nazwałem go. Jak go nazwać? Macie nazwę dla niego? Doktor Hodo. Rekin od tyłu go nazwij? Wymyśliłeś na dzisiaj jakiś konkurs do tego PSC? Nie. Możecie coś zaproponować. Po prostu wyłączę i idziemy na Lola. Ok? Doktor... Ja pierdolę, Latis, jesteś geniuszem. Latis, dostajesz VIPa w tym momencie. Podjechał ci pycu? To ja wymyśliłem. Dobra, Latis, wypierdalasz stąd. Śmieszne to jest, śmieszne to... <laughs> To jest dobre zdjęcie na Instagrama, takie zrobić z takim Pokemonem. Co myślicie? Śmieszne by to było. <laughs> Dobra, czy jest szansa, że mi pikną K'Sante? Can you pick me K'Sante, please? I'm main. 100... Dobra, 30k maestri on PBE. Pick me! Pick me K'Sante, please! Please! Kurwa jebane, no trzy osoby już pikują i nikt mnie nie piknie. Zaraz mi go zabiorą i się w GTA RP potnę. Jeszcze pikują za teraz tego Yasuo na midzie i Zeda w dżungli. Zajebiście. Dzisiaj naprawdę zrobimy tego giveawaya. Widzowie, macie jakiś pomysł, co na giveawaya zrobić? W sensie jaki turniej? Coś bardzo prostego, bo to jest PSC 20 zł. Gdzie będzie info o konkursie? Znaczy konkurs to jest za dużo powiedziane, taki spontaniczny giveaway PaySafe Carda, co dla mema kupiłem i tyle. Ja bym zrobił na memę związane z twórczością. Ej, to może na mema, bez kitu. Popsułem jednego autosa.
Pozdrawiam doktora Hodo.
Nie podziękuję za tego suba. Branie tego to jest grid, ale chuj, będziemy gridować. O, to jest Hecarim. Nie wiem, spróbujmy. Może akurat.
Może z nim wygramy. Wygraliśmy z nim. OP ten ludzik. Konkurs, rysunek... Nie, co ty napisałeś, Mikołaj? Ty jesteś głupi jak chuj. Rysunek w tematyce meme. Co ty masz, kurwa, 35 lat i pisać? Od, nie wiem, cioci 40-letniej się uczysz? Rysunek w tematyce meme. Napisz, kurwa, że mem. I co, filmu nie można? Rysunek w tematyce meme. Ja pierdolę. Dobra, widzowie, maszyna czasu. Jesteśmy w 2016 teraz, elo. Weź tam... Jeszcze raz to napisz. Przepraszam, że się uniosłem. Kamil oszalał. <laughs> Jakie ma smajta? O! Ty! Ty, a smite? Ty kurwa debilu jeba! Sprawdzam to PW i odpalamy crasha. Od kogo to miał być? Od Bombel. Ja pierdolę, nie, ty to naprawdę zrobiłeś? Nie, no nie ma chuja. Nie, nie wierzę w to. No pokażę wam, widzowie, patrzcie. Ta rakieta. Widzicie to? No nie wiem, co powiedzieć nawet. Mógł sobie faktycznie na rakiecie zrobić. Najlepsza wiadomość, jaką przeczytałem. Ty, Bombel, chcesz, żebym do ciebie zadzwonił? Pokażesz na kamerce?
Siema, słychać mnie?
Mogę cię pokazać na streamie?
Możesz.
Dobra.
Siemano, pozdrawiam cię serdecznie.
Ty naprawdę to zrobiłeś?
Już
Ja pierdolę, jest, bez kitu, prawdziwe.
i jeszcze mam, czekaj.
Aha.
Tutaj po drugiej stronie planetę. Takie dwa, w sumie specjalnie żonobikę jeszcze założyłem, żeby pokazać.
<laughs> Chcesz coś powiedzieć dla widzów jeszcze? Jakoś tak, nie wiem, zostawić coś po sobie?
Dobra, czekaj. Wiesz co?
Aha.
Ta rakieta.
Minuta została. No chuj, już zacznijmy przegląd. Jakie mamy? Takie związane z kanałem. Po prostu mamy PSC 20 zł do rozdania z Fall Guysów wygranych i nie chcę tego losowo rozdać, tylko coś ciekawego, więc jakoś zaangażowaliśmy widzów i powstał konkurs na mema. Dobra, zacznijmy od dołu. Sadgeboy. Ja kojarzę ten nick, ja wam pokażę Sadgeboya, czekajcie. Moja rozmowa z Sadgeboyem. Drugi dzień czekania, aż Kamil odpisze. Trzeci dzień czekania, aż Kamil odpisze. Kamilowi elo, żelo to rakieta. Idol odpisał mi jego wieczorkę, bo dałem serduszko w końcu. Drugi znowu napierdala o tych rakietach. Kurwa mać, coś pisze, jakiś krzyk. Napisałem wypierdalaj. On, przepraszam, wybacz Kamil, nie miałem na myśli cię zdenerwować, obiecuję poprawę i jeszcze raz przepraszam. I tak mi się miło zrobiło po tym, że napisałem jest oki uśmieszek. My z Sadgeboyem to jesteśmy koledzy. Dobra, mem od Sadgeboya. <laughs> Mem. Okej, to jest zajebiste. Dla kontekstu, bo może dużo osób nie wiedzieć, o co chodzi. O tym kiedyś chyba mówiłem. To zdjęcie to jestem ja, chyba w pierwszej czy drugiej liceum, jak se leżę i sobie chilluję bombę. I ja to wysyłałem codziennie na grupie klasowej w liceum, tak jak szedłem spać. To jest jeszcze mój pokój przed remontem. Jak się przyjrzeć, patrzcie. Ja tu miałem plakat z Katariną. Ja byłem takim spierdoleńcem, że taki plakat miałem, bo gdzieś go wygrałem na chyba jakimś Pyrkonie czy gdzieś tam. To ja małpka Fenek. Co to za link do YouTube'a? O mój Boże! O mój Boże, to już wiem, że będzie dobre. Zamykam mordę i puszczam.
Baby bet, ayy, couple racks, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact, ayy, throw it back, ayy, throw it back, ayy, and this one is for the champions.
<laughs>
Ain't lost since I began, yeah.
Funny how you said it was the year, then I went did it again.
<laughs> Zajebiste. Dobra, chyba wiemy, kto wygrał. Ja cię, Fenek, nienawidzę, więc niestety musimy wybrać innego zwycięzcę. Na koniec wygrywa Lew, który wysłał link do TikToka. Bardzo mi się podoba ten TikTok. Nie no, oczywiście żartuję. <laughs> Lew lepiej zagrał. Ty, coś jeszcze jest, po czasie wysłane. Lew się jeszcze bardziej postarał. Patrzcie tutaj. Nie na konkurs i wysłał literkę P. Dziękuję za wiadomość. Ty... Patrzcie. Widzowie, Kanye West dodał mnie do znajomych i kupił mi prezent. Jo, tutaj Kanye, masz pieniądze za kupno Donda, jebać Adidas. Dziękuję, Kanye. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mam pomysł, muszę coś zrobić. Okej? Zaczynamy. Mem. Chwila. Mem na żywo, tak zwany.